Dzisiaj chciałbym sobie pograć w coś, co bym mógł się wystraszyć.
Dobra, zakładaj to na łeb, masz tutaj.
Dzięki. Ja mam nóż, ty masz siekierę i damy radę zwyciężyć potwora.
Tak, i porobimy tego obcego. O!
Wow.
O, się tu! A! Wbiły się! Klepaj to! Klepaj! Co ty robisz? O, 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 sio, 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 sio!
Jesteśmy coraz blisko, widzimy już.
O!
Kluczyk nie od tego.
Jak nie ten kluczyk? Jak nie ten kluczyk? Maciek, ej, słuchaj no, krzywa mordo. To jest druga część Alien Izolacja, obcy z Podlasia.
O nie, a w tamtej części, tamtej części on się na nas patrzył już.
Mamy teraz obiektywy się wyświetlają po lewej stronie u góry ekranu.
Ale ucieka Sharikan, jak próbuje się patrzeć na to.
<laughs> To nie patrz za tym, bo to nie o to chodzi.
A, a.
Musimy otworzyć pierwsze drzwi, musimy znaleźć jakichś ocalałych i uciec temu obcemu z Podlasia.
Dobra.
Dobra, to chodź, idziemy, musimy załatwić jakieś światło. A, no jak jesteś mniejszy niż ta kreska pokazuje, to nie możesz w to grać.
Trzeba trochę oszukiwać w życiu, nie?
Dobra, chodź za mną.
Damy radę. Tu, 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 tu.
Ja idę pierwszy jak coś. Nie wcale dlatego, że jestem odważny.
I co, mamy tak przechodzić od światełka do światełka? No dobra, już biegnę.
Czekaj.
<laughs> Chodź, Sharikan.
Nie, tutaj coś będzie. Patrz, jest, jest ognisko.
A jest! Faktycznie, kominek.
Ej, tam jest pochodnia!
E, latarka!
Weźmiemy pochodnię.
A latarka!
Nie, to, to nie jest latarka, to jest pochodnia.
Aha, a jak ty tak dostrzegłeś coś daleka?
Bo nie jestem kurduplem małym.
<laughs> Faktycznie.
Podpal ją.
Uuu.
No i mamy światełko teraz, Maciuś. Widzisz?
No.
Zaktualizowało nam nasze obiektywy. Musimy uciec i znaleźć ocalałych. Czyli to, co mówiłem.
Tak. A my nie jesteśmy ocalałymi? My jesteśmy misją ratunkową?
Eee... Tak, to my jesteśmy misją ratunkową. To my ich ocalimy.
Ale mają prześlane.
<laughs>
Ja bym nie chciał, żeby mnie taki zielony skrzat i z kangulem latowali.
Dlaczego nie? Masz coś do kangurów?
No bo... Nie, bo jak na mnie spojrzą, to od razu stwierdzą, że debil, a po tobie spojrzą się od razu, że ci on w ogóle mnie rozumie.
<laughs>
Na dwie pochodnie będę, bo może więcej światła będzie.
Dobra, dobra, ty możesz na dwie pochodnie. Dobra, musimy znaleźć jakieś tutaj drzwi są. To są ukryte drzwi, które widać tylko... A, właśnie, jak się ma pochodnie.
A, nie były ukryte.
No nie było ukryte.
<laughs>
<laughs> Dobra.
No dobra. Halo?
Maciuś, idziesz pierwszy.
Ale tylko przez chwilę, do pierwszych drzwi. Ja jestem za mały, żeby chyba to klikać.
No ty se chyba jaja robisz. A nie, one są zamknięte. Dobra, nie wszystkie się da otworzyć.
Aha!
Dobra.
A to też spróbuję. O!
O, udało się.
Halo?
To co, rozglądamy się, nie? Staramy się niczego nie podpalić.
No.
Szukamy tutaj jakichś wskazówek. Albo nie, ocalałych szukamy. Maciek, pamiętaj, ocalałych nie podpalamy, ratujemy, okej?
No.
Misja jest prosta i sami przy tym nie giniemy. Wydaje mi się, że zapamiętasz.
Dobra. No, ale poczekaj chwilę, bo to wszystko jest z drewna, ja się boję. Jeszcze książki. Kto w tych czasach wymyślił, żeby nie robić tu chatkę bez w ogóle okien? Jeszcze klatka w pokoju, ty jakby na szczuly.
Bo to, nie, to jest Podlasie! To jest, to jest pokój dziecięcy! Nie ma okien, żeby nie spieprzyły.
Tak się tam bawicie? Dlatego masz takie skrzywienie.
Jakie skrzywienie? To dlatego, że ty masz taką krzywą mordę, dlatego jest takie skrzywienie.
Ja mam krzywą mordę, bo za dużo patelnią dostawałem w dzieciństwie. Słabo trochę. No ale coś.
Rodziny się nie wybiela.
Ty, ale popatrzcie, jakie mają wnętrza strasznie takie ubogie trochę, nie?
Strasznie. I, I każdy jest tak samo. Kopiuj wklej, kopiuj wklej. Jakby domek letniskowy to by był.
Ty, a kaj ten obcy jest?
Jaki kaj ten obcy?
Ej, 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 pa, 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 kamera, kamera!
Nom de Dieu!
O!
Je n'aurais jamais imaginé trouver un survivant ici.
O, François.
Écoute-moi bien, le temps presse.
On po, po francusku do nas mówi.
Si tu veux sortir d'ici vivant, rejoins-moi au plus vite, avant qu'il ne te trouve.
Yeah, yeah. Oui, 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 oui.
Ja, ja, je suis la baguette, oui.
Je le papo e, Maciek. Je suis wała mumu. <laughs> Nie wiem, co powiedziałem, ale możemy...
Mm. Właśnie się umówię z nim na randkę i na ruchanko, ale spoko.
O, lal... o nie. O!
O, to ty fa...
A tutaj jednak mieli lampki.
Jaki fajny króliczek. To jest właśnie ten moment, w którym powinniśmy to robić, wcale nie szukać ocalałych.
He, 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 he. Czy króliczek przeżyje?
<laughs> O, o!
O, skrzyneczka!
Otworzyłem skrzynkę, która jest pusta! Ty, ostatnio też były skrzynki, a w jednej z nich znaleźliśmy co? Nóż.
Skarpetki.
Nie, nie było skarpetek. O, <gasps> moje ulubione skrzynki!
Otwieraj. O, ktoś puka.
Zamknięte!
Już.
Nie, to ja. Ja próbuję otworzyć to cholerne.
Jak?
Pamiętaj, możemy coś znaleźć.
O, o nie, ja Sharikan tam nie idę, tam jest ciemno, tam jest ciemno, tam jest ciemno. Zamknij mnie, ja się chowam.
Słuchaj, w pierwszej części było tak, że ty nie wierzyłeś, że te skrzynki się nam do czegoś przydadzą. A mi się wydaje, że w drugiej części w końcu do czegoś się posłużą.
One są bezużyteczne.
To ty jesteś bezużyteczny, one się przydadzą do czegoś. O, kolejna skrzynka!
Coś jest?
Eee, nie kręcimy kółko się?
Chyba w kółko idziemy.
Quoi?
Nie!
Oho.
Le disjoncteur a sûrement sauté. Pas d'autre solution. Trouve-le. Il n'y a pas d'autre chemin.
On do nas gada, że się przeładowało coś winda i nie może działać.
A!
I musimy naprawić to. Bawimy się teraz w elektryków.
O, ja nie wiem, czy tam chcemy wchodzić. Zobacz, Sharikan, jednak co tam widać.
O, o, <laughs> dobra, okej. Ty, ale tam jest karabin! Karabin!
O nie, o jest! Dobra, jednak, jednak e, misja musi być.
A, i, i jaja obcych to...
Ja, ja obcych to ja nie widziałem, ale...
No są jaja obcych, takie duże, powinieneś zauważyć.
<laughs> Sharikan, idziemy tędy?
Jak on gada, że jest zamknięte, jak przecież kamera mu działa.
O, to ci chciałem pokazać.
Z jaj się wykluły małe obcy. One wchodzą ci przez gardło albo przez dupę, bo to przez jakiś otwór muszą wejść większy. I wchodzą ci, składają tam jaja i z ciebie wychodzi potem taki wielki obcy i robi... Popatrzcie, ktoś jadł dżemor na łóżku.
Truskawkowy jeszcze, wiesz, że ciężko to sprać przecież.
No oczywiście, że tak.
W ogóle musimy uważać, bo to słomka.
<laughs> Czemu przykładasz pochodnie do tego?
A nie, no dobra technologia, bo się nie pali.
Tak, to jest antypożarowa słoma z Podlasia.
A też zauważyłeś to, co ja?
O! Że? Że mam ładny tyłek?
Że grawitacja jest bardzo nie w naszą korzyść. Nie mogę nawet podskoczyć tu.
Tak, nie mogę... Nie, nie można skakać, tak, też to zauważyłem.
No, ta grawitacja na twojej Podlasiu jest tragiczna.
Patrz, jakie tu średniowiecze ma.
Narciarski powiedzmy. O, o, przepraszam, przepraszam.
O, o, co to? Co to? To...
Otworzyłem po prostu.
A, myślałem, że już alien biegnie jakimiś wentylacjami tutaj do nas.
Bo...
Ty, patrz!
Nie, nie.
Oni mają kowadła i dzbanki. Okej. To średnia broń do walki z obcymi.
No bo oni nie chcieli walczyć, to byli prości chłopi, to byli z wioski villagerzy.
Tu jest chyba posłanie sołtysa, zobacz, on ma taką ekskluzywną jakby trawą, już nie słomą.
<laughs> Ja nie wiem, co jest lepsze, słoma czy trawa.
<laughs> No jak to trawka jest świeża, nie? Taka, może poczuć zapach łąki, <laughs> kurde, jak leży.
Okej, o.
O, idziemy śladem keczupu. Znaczy, sorry, dżemora truskawkowego.
O, Sharikan, Sharikan, chodź tutaj szybko.
O, skrzynka, dobra, otwórz. O, patrz, ale ty masz farta do otwierania skrzynek, weź to, bierz to.
Kluczyk.
O, otworzyłeś, otworzyłeś, słyszałem.
Oho.
O, więcej skrzynek!
O, aha.
Bardzo dużo skrzynek. Dobra, możemy zamknąć.
Otwieraj wszystko.
O, co to zrobiłeś? O, nie, czekaj, nie otwieraj, patrz.
To, to ja, to ja, to ja. Oby nie. Aha. A kluczyk potrzebny?
Tak, daj go.
Zgubiłem.
Nie, co robisz?
Już mam.
Ech. Uwaga.
Pięć honory.
O, wcisłem.
O!
O, jest jeden przełącznik.
O!
Jest, jest. I czemu się nic nie włączyło? Przestań otwierać te skrzynki.
Ja, ja myślę, że to jest... Szukam jakiegoś skina.
Maciek, uważaj, bo zawsze jest w filmach tak, że jak wiesz, włączysz coś, to potem obcy wychodzi. Albo jakieś inne dziadostwo i będzie nas goniło. I zawsze jedna osoba musi umrzeć i ty się poświęcisz. Dla dobra ogółu.
Nie, nie, ja myślę, że tą pochodnię, którą zostawiłem, nią zaatakuję na początku. My jesteśmy nietykalni, my jesteśmy głównymi bohaterami teraz.
Mm. Tak, tak, myśl, tak, obcy się rzuci na pochodnie, tak? I co, w dupę sobie ją wsadzi?
Jak w poprzednim sezonie wytrwaliśmy, to ten też wytrwamy.
Nie spoileruj, bo nie wiadomo jak to się skończy. Maciek, mamy winowajcę. Mamy cholernego podejrzanego w kwestii z dżemem.
Giwerę kto bierze?
No oczywiście, że ja.
<laughs> O nie.
Panie... O, o, o!
O, o!
Słyszałeś to?
To mnie zamknęło w czymś.
Jak to cię zamknęło w czymś? Gdzie, gdzie ty?
Sharikan, ja nie wiem, ja, ja jestem w jakimś zamkniętym pomieszczeniu, błyszczącym się z złotem. Jestem w kokonie.
Co? Jak jesteś?
Uwolnij mnie.
O!
Uwolnij mnie.
O!
No właśnie, tutaj jestem. I nie wiem, czy nie przeżyli... Nie, Sharikan.
Co?
Otwieraj to.
Jak chcesz otworzyć? Jesteśmy nie wiem gdzie. Chyba w dupie.
To nie. Chyba w tej windzie utknęliśmy, tylko w innym wymiarze. Dobra, Sharikan, druga runda.
Tak, już będzie druga runda. Dobra, Maciek, detektywie. Podejdź do tego gościa. Sprawdź, czy czasami nie ma kluczy, czegoś.
Halo, przepraszam. Halo?
Co ty mu robisz? To trzeba wcisnąć przycisk. Wtedy pojedziemy windą.
Ale tam, zobacz, co tam jest.
Yy, Maciek.
Kto się poświęca?
Ale ty przejdziesz obok, on nawet nie zauważy cię.
E, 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 a, no dobra.
<laughs> No nie podejdź do jajka. O, ty, ale jestem geniuszem.
<laughs> Musimy uważać, musimy uważać na to. Okej, jesteśmy na innym piętrze.
O ja pierdzielę, ty na pewno nie da się tego karabinu podnieść? Czemu on jest z tektury zrobiony, chłopie? Dlatego ty żeś został pokonany.
Z Borderlandsów zajęła.
<laughs> Z czego? O ja! Ej.
Dużo tego.
Oni napadli na żabkę i ukradli, kurde, cały zapas dżemu truskawkowego.
Co? Ja się czuję jak na ten wyspa...
O, o! Co to to?
To chyba przeleciało szybko, Sharikan.
Ty biedny kwiatek przewrócił.
W którą stronę idziemy? Idziemy tam, gdzie był dźwięk?
Ej, oni byli wyposażeni w karabiny i nie dali rady, a my mamy tylko pochodnie, co ze w dupę możemy wsadzić.
Ale co to za karabiny z kartonu, powiedz mi?
No dobra, ale przynajmniej wyglądają. Co?
Ej, też to słyszę.
Jakby coś biegało.
Z tamtej strony.
Nie wiem, czy idziemy tam.
No oczywiście, że tak. Zamknięte.
O, o, o! No nie, no bo ja pełna wczuta jest już, Sharikan.
<laughs>
Ja nie lubię takich miejsc.
Chyba pełno w gaciach.
Dawno.
O, ku- o ty kurde. Ten obcy chodzi i jajami sra wszędzie.
Musimy uważać. Nie, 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 nie możemy do tego podchodzić, Sharikan.
No to czemu ty podchodzisz do tego i mówisz, nie, nie możemy do tego <laughs> podchodzić?
Ale trochę dalej jestem, to na mnie nie skoczy.
Maciek, ja takie, takie niepokojące dźwięki i muzykę jakby słyszę cały czas.
Ja też właśnie.
Nie podoba mi się ten dżemor, jest strasznie gęsty. Oho, kolejny ziomek upadł. Miał okulary trzy D założone. Myślisz, że zobaczył coś w trójwymiarze przed śmiercią? I więcej trupów, bardzo dużo trupów. Tu to w ogóle mieli taką imbę, że chyba zgon wszyscy zaliczyli, wiesz, bo taki żarcik. Bo zgon, <laughs> haha, haha, ale śmieszne. Ej, Maciek, bo tu się kisiel wylewa mi z sufitu.
No.
I ja pamiętam to takie coś jak było, to jak do tego podszedłeś, to złe rzeczy się działy.
No.
Ale podejdź, bo ja chcę to zobaczyć.
Ja to ominę.
Halo?
A? A widzisz, ominąłem.
Ej, wracaj tutaj!
No nie, no nie, nie.
Czas na twoją kąpiel.
No, no dobra. Halo?
No któż by się spodziewał, że tak to się skończy?
Już, już kody wpisuję na nieśmiertelność, już, już.
No nie zostawiaj mnie tu.
Kody, weź mnie nie denerwuj, bo muszę zapierać z respawna. Wypluł mnie.
No wiedziałem.
Chyba zielonemu nie smakuje. Nie lubi kiszonych.
Dobra, słuchaj, bo on jest chyba dalej głodny, więc jak coś, to nie wchodzimy tutaj, ten ślinotok jego, tylko przechodzimy obok.
No.
Tylko ja się boję, że przez tą szparę się nie zmieszczę.
Musisz dać radę, chyba że dupa ci utknie. Pokaż.
No właśnie o to mi chodzi. Jak mi dupa utknie, a obcy wtedy wyjdzie.
Nie, no masz z lewej i z prawej tyle jeszcze miejsca, że na spokojnie. O, proszę. O.
Ledwo. Już czułem, jak, jak się zaciskają szczęki śmierci mi na tyłku. Zabawa w jajko i myszkę? Okej.
Fais chier.
Oho.
Les derniers rescapés ont barricadé la sortie.
O!
Bon, je te laisse le choix.
Maciek.
Soit tu cherches une échelle pour monter
Ten wyskoczył.
No.
dans le conduit d'aération, soit tu me nourris.
<laughs> Aktywowałeś go na mnie.
Ja?
No, bo dupą tam ruszyłeś czy coś.
Ja? <laughs> Co on mówił, bo nie słuchałem, bo ci tam coś popieć.
Szczerze, to też go nie posłuchałem. Czekaj, ja śmignę, poczekaj chwilę.
A ty co robisz teraz?
E, <laughs> próbuję go skusić.
<laughs> Na ciebie nie chcą, chyba nie lecą na ciebie.
Chyba na mnie nie lecą bez kitu.
Ej, dobra, słuchaj, musimy drabinę chyba znaleźć i dostać się do wentylacji.
Dobra. O! O!
<laughs> Okej.
Nie, nie, uważaj, uważaj. To nie te drzwi.
Dobra, nie te drzwi, okej. Ty, ale nabrało rozpędu, nie? Ej, jaka fabuła, słuchaj stary, musimy zdobyć drabinę, nie? W jakim filmie horrorowym było coś takiego, że ocaleńcy musieli szukać drabiny? To jest niesamowite.
No, ja nie... Tu, chodź tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. O, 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 o!
O!
Skrzynka!
Teraz? Ja wiem, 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 wiem.
Pewnie drabina składana tam będzie w niej.
Ta, na pewno. Bym się zdziwił.
Uważaj tutaj na to.
Wiem, wiem, ominąłem właśnie.
Chyba że chcesz iść w ślinę z nim drugi raz. <laughs> Dosłownie.
Nie, nie.
<laughs> O!
Starczyło. Tutaj, na lewo.
Tu, bo kisiel. Kisiel prowadzi nas.
No.
Kisiel wskaże drogę. O, ho, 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 ho.
Oho. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ile on ma tej... O, O, Maciek! Co jest?
To zginąłem.
Jak zginąłeś? Szedłeś tą ślinę?
No nie, no.
No to jak zginąłeś?
No wyskoczył na mnie i mnie hapsnął.
Dobrze, że ja nie byłem na tyle głupi, żeby tam wchodzić jako pierwszy. Nie no, ej, obcy, powinieneś iść z tym do lekarza. Mi się wydaje, że masz poważne problemy z cieknącą śliną.
Jeszcze raz, misja samobójcza.
Maciek, bo ty... Nie, czekaj, <laughs> sprawdźmy jeszcze inne drzwi. Ja dzisiaj już zaliczyłeś tyle zgonów, że już masz dość. Masz trzy życia, już dwa wykorzystałeś. Jeszcze raz i kaput?
Okej.
No, amen. Dobra, czyli to... O, o!
Okay. <laughs> Teraz wyskoczył?
<laughs> Tak, teraz. To są ostatnie drzwi, czyli musimy iść tędy i musimy iść bardzo, bardzo ostrożnie.
Myślisz, że tam no... Drabina, drabinę, drabinę.
Drabina! Drabina ma... M- młotek?
Jest dla... O!
O, o, o! Coś ty zrobił.
O, o. Nie wiem, tutaj spadło coś. Biorę drabinę.
<laughs> Bo budowniczy, kurde, Maciek.
<laughs> Chodź, chodź, naprawimy to.
Jak ten typ wtedy tam uciekł przez tą wentylację, skoro sam nie miał drabiny, co? Co on jest, Michael Jordan?
O, może skoczył tak wysoko.
A, no na pewno. A ja nawet podskoczyć nie mogę.
Już przywołuję drabinę.
Przywołujesz drabinę? Dobra, przywołaj drabinę. Do mnie moja drabino!
Znaczy nie... Tu, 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 tu.
<laughs> Maciek, ty się unosisz.
<laughs> Ja wiem.
Lewitujesz, cholera.
<laughs> Po to mi drabina, żeby...
<laughs> Okej.
No. No dobra, mamy...
Dobra, ale uważaj.
Find
Ej, uważaj teraz, bo wiesz, mamy drabinę, wiesz, bo tam nahałasowałeś trochę, więc obcy może być trochę wściekły. Ślinotok, uważaj. Albo możesz podstawić drabinę i mu wyjaśnić sprawę, nie, że tak nie robi się.
Mhm. Nie, <laughs> nie, nie. Ja nie. Oj, oj, oj.
Oj, tu. I, i rozstawił.
O, o.
O, zarąbiście.
A, bo do góry. Idziemy.
No tak.
O, o.
O!
Sharikan, nie, uważaj, uważaj.
O kurde! Czekaj, mam, cały czas trzymam kluczyk, żeby go nie zgubić.
No.
Bo potem ktoś się będzie wracał.
Drabinę mogę wziąć? Nie mogę.
<laughs> Do, do wentylacji byś się na pierwszym zakręcie zablokował.
Uważajmy, bo teraz on się tak przemieszczał raczej, nie?
Ej, właśnie, on przecież siedział tutaj i miał ten ślinotok, więc pewnie tu gdzieś siedzi. O nie, jest dobrze.
Musimy po cichutku i ostrożnie.
Znowu za mną idziesz. Jak ci pierdnę, to wiesz, będziesz miał taki miotacz ognia, że... Właśnie, Ripley go pokonała miotaczem ognia!
Wiem, dlatego mamy pochodnie. Chodź tutaj.
O, o! Co to było?
Jakieś tupu tupu.
Ale to tam, czy tu?
Nie wiem.
Panie obcy, my tutaj tylko na typową inspekcję sanitarną, prawda?
O. Nie. My tylko na chwilę, nie, my tylko chcemy przejść korytarz i wrócić.
Co to się wyprawia tu? Jakieś dubu-dubu słyszę.
Wiem, a za mało widzimy.
Dobra, to trzeba było latarkę zainwestować, a nie w cholerną pochodnię.
Nie wiem.
Co to średniowiecze jest?
O.
Okej.
Halo?
Okay. Jak on mnie zabił? Przecież, kurde, siatka była! Maciek! Ja straciłem jedno życie, a ty masz ostatnie.
O. No wiem, idziesz pierwszy.
W dupie twoje, ja już umarłem. Co tam jest?
Idź, musimy unikać krat.
Gówno tam jest. No, od kiedy taka zasada jest?
Zoba. Zoba, widzisz?
No i co?
Przeskoczył tym małym gównem.
Co, że tędy się niby przecisnął?
Rzucił się na ciebie.
Jak Hanka na kartony się rzucił na mnie, ale to nie znaczy, że... Ale bez sensu, no... Dobra, idziemy gdzie indziej.
Nieważne chyba.
O, ej, dobre! O nie, tu są te kratki! Patrz!
O, o. No to ja już podziękuję.
A ja przejdę, bo się nie boję. Okej, tu jest jakiś rozwidlenie. O! Chyba tędy, popatrz się.
Albo nie. Poczekaj.
O, co to? Wyłączył mi wentylator. Ej, czekaj, cofnijmy się. A tu?
No w sumie by go posiatkowało.
Dobra, ślina nie leci, to jest najważniejsze.
<laughs>
Nie ma ślinki, to jest dobrze.
Zdam się na ciebie.
<laughs> A ja jestem ekspertem od obcych. Tu jest za dużo jaj. Okej, tu. O, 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 o! Okej, chyba skaczemy, nie? Aż się zerwało pod moim ciężarem.
No to...
Lecimy na dół, nie?
Na pewno?
No... Ach, go tam. Dobra, o, Geronimo!
Dobra.
O! Żyję!
Dobra, wiem, idę, idę. Oła, czemu wy... O, o jakiś gościu.
To jest ten, ocalały, ten Francuz, co z nim na randkę byłeś umówiony.
Ah, te voilà enfin. Je pensais qu'elle allait nous trouver.
Je m'aime, moi.
Tiens, prends ces lampes torches et rejoins-moi.
O!
Oh non.
Chłopie, jak ja cię kocham!
Non. Non.
What?
Oho! No i całą twoją misterną randkę szlak trafił.
Oho. Hehe, ale go złapało, ty.
Gość się poświęcił, dał nam swoje ostatnie latarki, a potem został kaput. Nie no, teraz to przynajmniej coś widzę. Dobra, ja mam kluczyk cały czas.
Mam skrzyneczkę.
O, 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 o!
Moje ostatnie życie.
No nie, to już były trzy, tak teoretycznie to już... Po...
No i teraz ostatnie.
<laughs> Czyli czwarte, dobra, jasne. Dalej mamy zadanie znaleźć ocalałych, pomimo że ocalały nam umarł.
O, o, wiem. No bo on ocalał tak naprawdę.
Gonimy tego obcego, co ci zabił tego twojego... <gasps> Jaka dziura!
Oho. Oho.
Idziemy na Śląsk teraz!
Do kopalni twojej.
O, będziemy kopali, ale tym razem nie węgiel, tylko chyba jaja obcych.
O. Tu jest skrzynka, ale nie otwieram.
A ja bym otworzył.
To otwórz.
No ale mam zajęte ręce. Mam, trzymam kluczyk.
Ja też.
Ej, no jakaś ciebie pierdoła jest.
No nie otworzę.
O!
Aj, kur...
Co ten obcy? Czy obcy zaatakowali ziemię, bo chcieli tani ekogroszek mieć na święta? Czy oni nas zaatakowali, bo chcą wydobyć nam cały węgiel ze Śląska? Mam tak wiele pytań, Maciek.
Za dużo tych pytań i nic odpowiedzi nie ma.
Ale to się kupy nie trzyma. Czemu zaatakowali Podlasie i na Śląsku? Jak Podlasie nie jest na Śląsku.
Ja nie wiem, ale do kopalni może chcieli, tutaj nie wiadomo co tutaj jest, jakieś wydobycie czegoś.
No, jak nie wiadomo co. No węgiel jest. Nasze czarne złoto piękne.
Sharikan, tutaj jakiś list jest.
Trzeba przeczytać. Dawaj go, czytaj go.
Nie, nie można.
A, no nie umiesz czytać. To jest bigos! Albo to jest ten... To jest... To jest ta nielegalna produkcja dżemoru truskawkowego, który był rozlany.
O nie.
Tam s...
Ja myślałem, że barszczyk. Jest siekiera. O, widzę, widzę.
Tu! Tu! Maciek!
<laughs> Jestem w końcu.
Daj mi siekierę. Czemu ona taka zakrwawiona?
No bo trochę ją uświniłem. Rąby.
Taką brudną? Dobra, czekaj, wyczyszczę trochę w tym barszczyku.
Czyli honoly.
Okej, dobra, ale to się zwali na nas wtedy.
Nie, czyli honory, dawaj szybko, szybko, zanim je złapię.
No to nie to!
No nie. A tutaj?
Ej, ja wiem, ja wiem, które to jest miejsce. Tu, tu, tu. Widzisz to? Patrz. He.
O!
Widzisz?
Subcia.
dwieście I Q.
O! Jest!
Niebo!
Wyjście!
Niebo!
Wyjście!
Niebo!
Wyjście! Chwilę.
Gwiazdy widzę!
Szybko, szybko, jesteśmy już blisko.
Trawę widzę!
Z...
Buzię widzę w tym niebu! O Maciek, ale miałeś szczęście!
O, o, o.
Ale miałeś, kurde, szczęście.
I chyba bieg za mną. Idziemy?
No chyba tak!
O.
Chyba, że chcesz zostać jednak i się...
Ja śpiewam.
<laughs> Jaka trawa dziwna tu. Masz już życia na minusie, ale ci pozwolę dalej ze mną biec. Potrzebuję towarzystwa. Chodź szybko.
No dobra. Nie biegnij trawą, bo cię zje.
Uważaj na... Dobra. Srań. O, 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 o!
O! Oj, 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 ja to widziałem, Sharikan.
Jak on szybko popierdziela? Gdzie ja mam niby iść? W którą stronę? Przecież on miał zostać...
Sharikan.
Co? O, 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 dobra, biegnij!
Ja widzę, on biega tutaj. O, o!
Biegnij! Biegnij! Nawet się nie zatrzymuj!
O, o, o.
A! Złapał mnie! Jestem przy drzewie! O! Ja pierdzielę! Maciek!
Sharikan, musisz do mnie dobiec, musisz do mnie dobiec, musisz biec.
A ty...
Ja już dobiegłem chyba do checkpointu czy czegoś takiego.
O. Jakiego checkpointu? Ale w którą stronę ty biegłeś? Ja tu wszędzie drzewa, trawa jest jakaś obstrana, nic więcej nie ma. Maciek, to jest zielone!
Sharikan, o, świecę ci, świecę ci.
No widzę! Widzę, ale on tu gdzieś biega!
Dawaj, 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 dasz radę.
Jezu, jakaś brama, dobra. Zamykaj tą bramę! Ja mam jakieś flashbacki, ja widziałem tą bramę, taka sama była w pierwszej części.
No.
I to się źle... O nie, ile... O, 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 o.
O. O nie, o nie.
Maciek, jesteś tu?
A!
Okej, dobra, bo myślałem, że zostaniesz po drugiej stronie.
O.
Dobra, Maciek.
Ale musimy teraz uważać.
Bardzo po cichu bądź teraz.
Którędy idziemy?
Nie stań na żadne jajko. Prawą stroną tu jest bezpieczniej.
Dobra.
Teraz w lewo i delikatnie łapki, jakbyś chciał się podkraść do lodówki i zjeść kanapkę. Dobra, czekaj.
Ale cwaniaczki. Gdzie, na prawo?
O, tu są jeszcze drzwi kolejne. Okej, zamknięte. Maciek!
Musimy iść.
Widzę wolność. Maciek! Biegniemy!
Oho.
Jakieś pioruny walą. <gasps> Tak!
O, tu helikopter!
Elon Musk nas leci uratować!
Którędy, Sharikan, lewo czy prawo?
O, wy trudne wybory! Jak źle wybierzemy, to umrzemy! Po lewej! O! Ja pierdzielę, ty to słyszysz? Ty jesteś?
Tędy.
Ty pobiegłeś w prawo. Hej, Maciek!
Halo?
I czemu on taki nabity?
Nie wiem.
Może to jest paliwo?
Popełnił harakiri.
Może to jest paliwo? Może to nie mamy wysadzić, tylko to jest... Odjedziemy samolotem albo helikopterem. Jakieś mury? Już trzeba mur wysadzić.
Tu nie byliśmy już?
Nie wiem, no wszystko wygląda tak samo. Jest jak dziura. O, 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 nie tędy, nie tędy!
Ja rozumiem, jak idziemy błędnie, to on tam biegnie po prostu i nas kieruje w dobrym kierunku.
Aha! A on nas kie- O, on nas kieruje. Mhm. Bo myślałem, że chce nas zabić i zjeść, ale okej, mogłem się mylić.
I nóż znalazłem.
Nóż masz? O, Dobra. Ech. Po wielu godzinach tułaczki po tych cholernych kanałach w końcu znalazłem.
Czyj te honory, bo ja normalnie już zgłodniałem, nie?
No, tnę.
Tnij, tnij, tnij.
Ach.
I naprzód ku wolności.
Ku wolności! Gdzie? O, o, za nami! Jakie to bydle wielkie jest!
Uuu, uuu.
Ja pierdzielę! Uciekaj! Uciekaj!
A to matka.
Ło, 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 ło!
Uuu.
Co to się odpierdziela, chłopie? Oni już...
Chyba z helikoptera go odszczepnęli.
Już rakiety mają! Ale ta technologia szybko idzie na tym Podlasiu.
To jeszcze nie koniec.
O, jest! Jest! Ziomeczki! Jeden się wy, wykopyrtnął!
Otwórz.
Chodź, odjeżdżamy stąd. Który bierzesz? Musimy dowódcę znaleźć. A czemu tu wszędzie jaja są? O, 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 o! Co to?
W, w dom, był w domku, był w domku, był w domku, był w domku.
<laughs> On tam se siedzi!
No.
Ej, ekipa, gdzie jesteście? A może na górę musimy wejść i S O S wezwać?
Chyba tak.
Dobra, lecimy na górę. Chodź, ku wolności! No nie, ja takie déjà vu mam. Ja już to gdzieś widziałem. Gówniane piętro, na które się wchodzi. O, na którym nic nie ma. No, no przecież to jest Podlasie pełną parą.
No rzeczy nic nie ma.
No i dobra, idziemy. Jednak nie. Jednak to nie miało być to. Chłopy na nas czekają. Maciek, nie daj się zeżreć. Jest! Jest! Jest!
O, o, o.
Jest! Ty mój najprzystojniejszy człowieku! Find three fuel barrels!
Ja.
No to tu są beczki, czekaj.
<laughs> Mamy ostatnie dwie.
Paliwo zaniesiemy im i nas zawiozą. Dobre chłopaki z Francji przylecieli specjalnie na Podlasie, żeby nas ratować. Jednak dobre mordy są.
Ale ty szybko przebierasz tymi nóżkami.
No bo chcę stąd spieprzać. Chłopaki, mam! Benzynę, paliwo, bierzcie to.
Ja też mam, ja też mam, proszę pana.
Dobra, Maciek, ja lecę z tym gościem, bo ma fajne minigany. Maciek, siadaj! Zrobiłem ci miejsce. Siadaj, siadaj.
No.
Dobra, gotowy?
No.
No to lecimy!
Tu, tu.
Ale cię wygięło.
No, ciebie też.
Pamiętaj, rakiety, możemy strzelać z minigunów.
No lecę.
Napierdzielać, żołnierzu! Ty, panie, długo będziemy startować?
Jeju, jak długo.
Ten obcy to naprawdę to zaraz przybiegnie i nas załatwi.
Dupę masz za ciężką.
Ty biopaliwo im zatankowałeś. Olej rzepakowy.
No nie no, tyle czasu.
No nie, no on to na korbkę ma ten helikopter. O! O!
O, w końcu!
O! Jest! Lecimy! O!
Co są to jest?
O! Co jest? Co strzelają?
Co oni strzelają?
Nie wiem. Napieprzają w coś.
Nie widzę.
Coś przed nami.
Ale...
Co tam jest?
Nie wiem.
Jakaś wojna tam się toczy w ogóle, ty. Ty, oni do nas strzelają, my do nich?
A to oni na tym polu! Nie, oni na tym polu!
Że, że co, że o pole się biją?
Ciekawe jak daleko to leci.
No do Francji, więc jakiś lot szesnaście godzin. Oho!
O, o!
Dobra, krócej! Krócej!
Mayday? Mayday? Maciek? Maciek, żyjesz?
O nie.
Maciek! O ty.
Wiesz, co jest najgorsze, że latareczkę swoją straciłem.
No ale ja mam! Jesteśmy przed chyba areną pięćdziesiąt jeden.
O.
Popatrzcie, jakieś wielkie wrota są.
Sharikan, biegniemy tam szybko.